Hej, siemano, z tej strony jest i dzisiaj jesteśmy na kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, jesteśmy na Minecraft, ale... Ej, właśnie, co się dzisiaj, Pablo, będzie działo?
Jesteśmy w Minecraft, ale itemy się mnożą.
Serio? Kiedyś to wgrał.
Nie wiem. Ja nie wgrywałem.
<laughs> A ja miałem to wgrać.
Ty, a może ktoś się włamał?
Czekaj, bo ja shadery złe se odpaliłem.
A ja nie gram na shaderach.
O dobra, już jest Siltrus Basic Shaders, oczywiście.
Dobra, włączamy shaderki.
No i tak, mordy. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i kanału Pabla. Ogólnie przepraszam, jak coś, to dzisiaj wiecie, Wigilia, sprzątanie i tym podobne, no i wiecie. No. Stawcie też lajeczka, jeżeli film wam się spodoba. U mnie i u Pabla będzie film i napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej filmów z Minecraft, ale, Minecraft, ale, Minecraft, ale, Minecraft, ale.
Ale, ale!
Dobra.
Dobra.
No i cóż, lecimy z filmem. Dobra, mordy, lecimy, lecimy.
Wbijajcie na Insta.
Dobra, ty tam się reklamuj, a my już lecimy z moimi mordami.
Wszystko macie w opisie, więc sprawdzę tylko jedną rzecz. Dobra, działamy wszystko. Lecimy.
Ej, a kiedy dajemy widzom teksturpaka naszego?
Co ty?
Na 1000 subów, no nie?
Nie wiem.
No kurde, i bo już 9!
Na 1000 słów.
Już dobra, teraz 10.
Co 9? No nie.
Kurde, 11.
Tobie się mnożą. <laughs> Ja nawet nie zacząłem ścinać drewna.
Dobra, 44, pyk, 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 dobra, kilof.
Dobra, 2.
No to speedrun jest zrobiony, musimy do netheru dojść, mordy. Niebiosa rosę, spójrz się.
A powiedz mi, jak to działa, bo ja za bardzo nie wiem.
No, że co wykopany blok mnożą się itemy. Czyli na przykład raz możesz wykopać jeden blok, a następnym razem możesz wykopać na przykład 100 bloków. I co wtedy?
Aha.
No. Aha, bo ja już mam stack 58 kobla, no to już widzisz.
A ci powiem jedno, że mi to nie działa.
Działa, za chwilę ci będzie działać.
Tak? Dobra.
Ja ci mówię. A jeżeli nie, to mamy zepsuty odcinek dzisiaj, wiecie, młody?
A to ja będę miała utrudnienie lekkie.
Nie, no bo jak mi działa, masz opa, no nie? No masz.
Dobra.
Ale na przykład ja mam dwa staki craftingów już teraz. Masz kobla, masz kobla, masz stack craftingów.
Serio? Tak craftingów się akurat przyda.
Ale nie, bo drewnianym to słabo wychodzi, ci powiem. Drewniany słabo. Dobra, ja nam idę po jedzenie, jak ci to nie będzie działać, to nie moja sprawa, Pablo ma wtedy utrudnienie.
No.
Dobra, prezencik. Ej, serio już w Minecrafcie są te prezenty?
No.
Skrzynki jako prezenty?
Tak.
Bo jak grałem na teksturpaku tym typowo pod prezenty, o patrz.
No.
I na przykład mam teraz 4 staki dyń.
Co zniszcz coś.
Serio?
I co? <laughs>
O, już działa, dobra. Jezu! Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ej, łóżka się nie mnożą, bo już...
Mam 8 staków drewna.
Jak coś, to łóżka się nie mnożą.
Znaczy...
Jak coś, to łóżka się nie mnożą chyba.
I dobrze.
Chyba że za chwilę dostanę crasha gry z tego powodu.
Mi drewno nie chce mnożyć coś.
Nie, bo drewno się akurat tak fajnie nie mnoży, ci powiem.
No mi się w ogóle nie mnoży.
Nie wszystkie bloki się mnożą, bo to by było za dużo pisania resource packa, tak na pewno.
No. Dobra. To my idziemy szukać bajorka z lawą i...
Raz, dwa, trzy. Dobra, ja tu się podbudowałem.
Ja mam dynię do podbudowy, więc polecam.
Zabijam aktualnie Iron Golema, który jest głupi i nie umie wyjść na jeszcze wyższy blok.
To zabij. Ja idę poszukać sobie żelaza.
Na przykład dirt, z tego co widzę, się nie mnoży. No a więc niestety nie wszystkie bloki się mnożą, ale na całe szczęście się mnożą te...
Mam żelazo.
Na całe szczęście się mnożą te, które są potrzebne, dobra.
Dobra, ja zeskakuję do cave'a.
Okej, i prawie będzie na zapalniczkę. Idealnie.
Dobra, mam dwa.
Pyk. W sumie ja się będę craftingami budował, wiesz? To jest dobry pomysł.
Ty wiesz co, my możemy nawet zrobić sobie żelazne części zbroi, ale nie wiem, czy to nam się opłaci.
Jasne.
Zrobimy tak?
Tepeć. Ogólnie mamy ułatwienie, możemy się tepać jak coś.
Wow, ale szkoda, że żelazo się nie... Uuuu!
Ja mam cały ekwipunek.
I to tyle.
<laughs> A crasha gry nie ma, no nie? Jeszcze.
No, to jest gicik, nie?
Bo zobacz sobie do tamtego rowu. Dobra, ja walę 8 piecy i po sprawie.
Mi niech się przepali to. Tylko...
Dobra, wiesz co, to my się zbroimy.
Daj drewno.
Czekaj, ja idę po węgiel, bo tu u góry węgiel jest. Kuźwa, ty, bo mi już zaczęło lagować.
A mi nie laguje. Zmniejszę że...
Ale jakbyś zobaczył tą kubkę bloków, które ja...
Dobra, mam trochę węgla.
Dobra, węgiel się nie mnoży chyba. No, węgiel się nie mnoży.
I dobrze, i dobrze. No, bo to by było już za proste. Ciekawe, co się jeszcze będzie mnożyć.
Węgiel się nie mnoży, ale za to wiem...
Idziemy kopać diaksy. <laughs> Nie, nie, please, nie.
O! Tak, idziemy kopać diaksy. Tak, tak.
Dlaczego?
Ale nie, chyba takie rudy jak to właśnie węgiel... O kurde! Jednak się mnoży!
Edzzi lagi, shadery wyłącz.
Jednak się mnoży.
<laughs>
V-Sync, o nie, V-Sync nie działa. Render distance na 8.
Wiesz co, ja zmieniam na 7. O! Może już tyle nie kopię.
Ja wywalam to.
Ja wywalam niektóre przedmioty.
Resztę. Spadamy. Ja robię szybko kill małpa e-type item.
Skąd ja to mam? Ty mi to powiedz.
O!
Okej, żeby na serwerze lagów nie było.
Skąd ja to mam? A! Edzzi. Przepraszam, ja nie chciałem. <laughs> Może to wyrzucić.
<laughs> Może to. Dobra, Pablo, ja mam dla ciebie prezent, wiaderko, proszę bardzo.
Musimy wyrzucić dużo rzeczy.
Bierz wiaderko.
Dobra. Dwa wiaderka.
Dobra, ja wywalam to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne już, to mi też niepotrzebne, to mi też niepotrzebne.
Będziemy walili wiadra.
Dobra, 3. Dobra, Pablo, to umówmy się tak, że ty tu zostaniesz na przepalanku, okej? I weźmiesz wszystkie żelazo, całe żelazo.
No spoko. Wszystkie żelazo.
I tepniesz się do mnie, jak się całe przepali, a ja idę nam jedzenia poszukać.
Dobra, to leć. Ja sobie tutaj rzeczy potworzę.
No wiecie, mordy, kogoś trzeba w końcu załatwić.
Nie no, spoko.
Chyba z mobów się nie mnoży z tych świnek. Nie wiem, chociaż w sumie.
No spoko.
Nie wiem. Nie wiem w sumie, ty. 8. Nie, nie mnoży się. Co tu Enderman robi?
I dobrze nawet.
Dobra, to ja lecę. O, jagódki są, to spoko. Chociaż nie wiem, iść do wioski czy co?
Są, dobra. Wiesz co, ja bym radził ci iść do wioski.
Ja chyba idę do wioski właśnie.
Tam jest dużo jedzenia też. Dobra. Coś jeszcze nam się przyda?
Ty wszystkie, całe żelazo na sety przepal, bo sety nam się na pewno przydadzą.
No. To ja wygląda na tym TXT.
No, przecież mordy to jest najlepszy teksturpak. Znaczy może jeszcze mamy też lagi większe przez to, że mamy włączonego teksturpaka, który w ciul ramu pożera.
Ale ja nie mam. Ja już nie mam takich lagów aż.
Ale w ciul ramu pożera, że tak powiem. No.
Dobra. No.
Ale mordy, a po trzecie mamy słabą maszynę, nie stać nas na lepszą, no niestety.
No niestety nie. Mi się już jedzonko skończyło właśnie.
No ja mam 8 chlebów, że tak powiem, no a więc co.
Najlepiej byłoby, gdybyśmy diaksy znaleźli.
No, jakbyś znalazł, to krzycz, ja się tepnę wtedy. I ja wszystkie ukradnę.
Nie, nie można. A jak zginiemy, to co?
To gówno.
Ty, ja może sobie... O.
<laughs> Bo ja mam takie coś, czego ty nie masz.
Dobra. Co?
No, ten achievement.
No.
Mam 4 mapy. Przeszukuję tą wioskę, tak? Ale ci powiem, że nic w niej ciekawego nie ma. I tym jest problem. Biorę, ogólnie mamy też stare łóżka, to znaczy z 1.12 do... Czyli nie aż tak stare.
Ja sobie może...
Dobra, 13 chlebów. No powiem ci, że ja nie lubię tej wioski tajgowej.
Ja ją uwielbiam za to.
TP Pablo. Dzień dobry. Gdzie są te nasze itemy?
I są... Tam. Tą stronę, o tam.
<laughs> Już jest craftingu buduje.
Kuźwa, co tu za itemy są jakieś porąbane.
O, w mordę. Padł. Ja nie chciałem go zrzucić.
<laughs> Ale to zrobiłeś, Pablo. Czemu zabijasz niewinne osoby? Dobra, ja sobie w takim razie zacznę od hełmu.
Padłem prawie, ale...
I jak znajdziesz jakieś wielkie bajerko lawy, to krzycz.
Dobra. Ja tam ostatnio ćwiczyłem robienie tych...
O! Craftingi się nie pomnożyły. Fajnie, że się nie mnożą za każdym razem itemy. Czyli jednak nie mamy takiego aż fajnego contentu. No kurde, myśleliśmy, że zrobimy wam taki content. Do Pablo, zepsuliśmy, nagrywamy to od początku.
O!
<laughs> Jak znajdziesz bajerko lawy, to krzycz, to ja się tam tepnę. Ej,
Nie było tematu. Dzień dobry.
ciebie tu nie ma.
<laughs> Jak craftingi po prostu.
<laughs>
Widzowie, to była pierwsza śmierć.
Scoreboard, objectives add, śmierci, death count. Scoreboard, objectives, set display list, śmierci.
Nie mogę z tego trafić.
Scoreboard, player set, Pablo Q, śmierci 1. No i wszystko ustawione. No. Dobra. Okej, na pierściennik i jeszcze gadki. Szybciutko będą do roboty. Jak coś, to tego nie słyszeliście. Tego wybuchu Pablo.
No.
Co jakbym se dał na 50 dźwięki gry?
Nie dawaj.
Już to zrobiłem dawno, wiesz?
Aha.
<laughs> Nie no, nie jest jeszcze tak źle, no. Lecimy do Netheru. No bierz te itemy. Dobra, no i chodź.
Czekaj.
Dobra, ja już idę do Netheru. Wygraliśmy odcinek.
Chodzimy. Ale naszym celem jest pokonanie.
Dobra, idę. Blaze'a. Znowu. O pierdolę, i zaś w Netherze 5 lat będziemy siedzieć.
Dobra.
Dobra, wiesz co?
No.
Trzeba iść znaleźć twierdzę.
Gdzie?
Twierdzę.
Render distance tym razem.
Dobra, wydupiam render distance na 40, 64 chunki i po sprawie.
No kurde, oni mnie zabiją zaraz.
Dobra, przesadzam, no 12 chunków starczy. Dobra, powiem ci tak, idę po każde złoto, które widzę. No co za typ. Chodź, bierzemy każde złoto.
Ja?
Nie ty, tylko ten gościu, co tam cię gonił. Biorę... O <laughs> Komenda, szybko!
O nie! <laughs> Nie, się.
Czy ja mam komendę? Jasne, że nie. K, I, L, L, małpa E, T, P, myślnik, item.
O!
Na pewno ten hosting nie będzie już chciał ze mną współpracy zabrać.
O! Wow, Edzzi! Co tu się odwaliło?
Za to, że im serwery niszczę. Też tak myślisz? Bo ja tak myślę przynajmniej.
A.
Dobra, buciki, dla ciebie buciki masz. Tu są buciki. Dobra. A ja tymczasem jeszcze idziemy się potradować szybciutko z piglinami, bo jak nam rzucą fajerkę, to będzie łatwiej nam.
To było XD.
Golden spot. Dobra, chodźcie tu. O kurde, o tym nie pomyślałem.
Edzzi. Znowu.
O tym nie pomyślałem.
Ojej, <laughs> biedni my jesteśmy.
<laughs> Ty, kill małpa E, ty P, item. Ja sobie tą komendę już kopiuję. Na zawsze. Dobra.
Na zawsze.
Ale o nie, ale całe złoto nam
<laughs>
poszło się w Ctrl V, Ctrl A, Ctrl C, Enter.
O. Lag.
O wow.
O! Nie kop już tego więcej.
Nie. Pablo!
Co?
Co żeś narobił?
To nie ja, to ty coś wykopałeś.
Jakie już mnie... <coughs> Dropy w losowych ilościach.
Może wyrzucił ci coś.
No, dropy w losowych ilościach są. Rozumiesz?
Ouch, ouch.
Ja już to zabijam wszystko, jak coś. Okej, dobra.
Wyrzucam wszystko, co niepotrzebne.
Nether Bricks! Dobra, mamy bloki budulcowe od dzisiaj. Dobra, chodź. Lecimy.
Gaśnik!
Aha, Quater Gast mamy jeszcze też przy okazji, no nie?
Porobisz go.
Szkoda, że nie Quater wybuchanie. Kurde, Pablo! Teraz go!
O!
Teraz, teraz! No to super, no to ci powiem, że cudownie. Powiem wam, widzowie, że ten odcinek będzie się składał z wielu faili.
Ciekawe, czy go zabiłem. <laughs> Oj.
Ctrl V.
Enter. Pablo, do tego to by się RTX przydał.
No.
<laughs> Do nagrania tego filmu. Umówmy się tak, nic nie kopiemy. Nawet gasta nie kopiemy. Rozumiesz?
Tak.
Szybciej, proszę, serwer, nie giń. My chcemy odcinek nagrać. Znaczy, gaz nie żyje. Chyba.
Nie wiem, ja...
Okej, dobra, unlock, dobra.
O, o! O, umarł.
Lecimy, dobra, lecimy z powrotem, lecimy sobie. Powiem ci, że...
Pan Pablo.
Czemu ban Pablo? Dobra, mordy, w takich lagach to my nic nie możemy wykopać, a więc... Tylko nie chcę się swajczyć, bo nie mamy kipa w neterze. Już mamy. Spawn point. Spawn point.
Czekaj, ja sobie też
No właśnie <laughs> dlatego spawn point.
spadłem znowu też.
<laughs>
<laughs>
Okej, dobra, może Pablo... Buduje się jak...
Wiesz, co by się przydały?
A może będziemy skakać jak Dream? <laughs> Kurde.
<laughs> Edzzi, co tam wybuchło?
No gast!
Serio znowu?
Powiedz, że nie ma laga.
Nie ma laga.
Ej, bo mam 16 wełny. Tak dla twojej wiadomości.
Nie kopaj jej. Ja wykopałam dywany i wiesz, co się stało. Hop.
Czekaj, bo wywalam niepotrzebne rzeczy przecież.
Ja żelazem będę się budował.
Dobra, patrz, jak to się robi.
Oj.
Kurde, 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 ja nie umiem tego. Tak jak Dream robi. Kurde, Dream jest w to dobry.
Ale co ty chciałeś zrobić?
No to tak jak Dream skacze po tych łódkach nad lawą. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobra, spróbuję. Ja to spróbuję zrobić, ale tam przy lądzie, a więc spawn point.
Kurde, znowu spadłem. Oj, lag.
Kuwa, jakie lagi są. Patrz! Przeskoczyłem. A jakie...
Ja nie wiem, ja mam laga, jak nie wiem co.
Przecież ten serwer ma laga. Przecież my mamy RIP serwer.
O. No chyba już tak.
<laughs> Od dzisiaj nie używamy tego RIP serwer w komentarzu, a przypnę wam serduszko.
Napiszcie rip server w komentarzu. Może zobaczę twierdzę.
To czekaj, TPS, ja jeszcze chcę sobie kurde wpisać. To się tak nie da.
A! Spadłem!
To za chwilę restart, jak coś to będziemy robić.
Spadłem do otchłani. No chyba. Lepiej teraz nie wychodź.
Dobra, restarcik leci, leci. Ja ci mówię, restarcik leci. Restart. Restartuję serwer. No. Nie.
Co się stało?
Nic. No całe szczęście. Dobra, Pablo, wiesz co? Ja robię kill małpa E. Wszystkich zabiłem.
Aha.
Żeby, wiesz, żeby nie było laksów. Dobra, mordy, jak będziemy w fortecy, to wtedy... No wiesz co wtedy, to wtedy włączymy dopiero moby.
Tak. Uwolnij mnie! Czy chyba...
Efekt GIF.
Szybko! Oj.
Nie na Warszawa. Dobra, lecimy w tamtą stronę w takim razie.
Którą? Lecimy szukać fortecy i nie poddamy się z challenge'em żadnym.
Tu no mordy już myśleliśmy, żeby się poddać.
No, ale my się nigdy nie poddamy.
Tego już nie nagrywać.
Edzzi, co ty wyprawiasz? Edzzi!
Ja już daję sobie regenerację na 10 sekund. Tu, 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 tu. Ta, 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 ta.
A miało być tak pięknie. <laughs> Nie bij mnie.
Mordy, to jest najlepszy odcinek na świecie.
To nie moja wina. Ale mam jednego diaksa.
A się wkurzę!
Edzzi! O, podpaliłem się. Dobra, będę biegł. Nie poddam.
O, i proszę bardzo, mamy Fire Resistance.
Możemy pływać w lawie.
No, ale i tak będziemy przechodzić tak normalnie, myślę. Powiemy wam, mordy, że to, co się działo z tym serwerem.
Nie polecamy tego powtarzać.
I polecamy ogólnie.
Nie lubię tam się budować. A może zgiwujemy perłę.
<laughs>
Turu, turu.
Tu, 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 tu.
Zniszczyłem se bloczki.
Mordy, a jak się wam podobała seria fabularna, taka propos? Bo ja ten film wrzucam przed serią, znaczy po serii fabularnej. A więc też go będziesz musiał tak wrzucić niestety.
Tak. No niestety, chyba że to wytnę.
Dobra, lecimy dół. No.
Wiadro walnąłem wiadro.
Wiadro lawy. <laughs>
Ej, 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 ej. Nie pozwalasz sobie, chłopcze.
Dobra, ale... Ej, XD na serio Stridery się na Peaceful respią?
No. O, niszczę to.
Co?
O nie, bo wolę nie niszczyć.
Serio? Jak kwarc zniszczyłem aktualnie, a nic się nie stało. Ale ty nic nie niszcz, bo ja nie chcę kolejnych 2 godzin spędzić nad naprawianiem serwera.
Turu, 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 tu, turu, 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 turu.
No bo ogólnie my mordy nagrywamy 15 minut, a...
My nagrywamy to w pół godziny. Edzzi, co myśmy narobili? <laughs> A może jajko zgiwujemy i
Dobra, patrz, idziemy tam do góry. My się nigdy nie poddamy.
damy i twierdzę znajdziemy. My jesteśmy duo Minecraft, nie straszy nam nawet Minecraft.
Myśmy w złą stronę w ogóle poszli.
Ej, ty, gdzie ty niszczę kwarc?
Nie!
Nie, lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie mówię.
Nie do lawy wpadł. Jeszcze do lawy wpadł. Co, ja już mam kilać wszystkie itemy na świecie?
Mam 10 śmierci, a ty masz 6. Będzie 200 IQ place. No, to był 200 IQ place.
A ty nie masz rezystansa.
No to zgiwuj. Okej.
Dobra, mordy, lecimy, lecimy, lecimy se do wody.
Dobra, walnijmy.
Ta, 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 ta.
Widzę czerwony las.
No to właśnie ja tam idę, wiesz?
Uf, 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 uf.
Dobra, robimy lawa łódki robimy.
Walnąłem wiadro.
PPP bloku.
Z lawy. Dawaj mi to. Au! I co żeś narobił? A gdybym walnął tak wiadro... Walnąłem!
Spawn point.
Leć. To było kozackie.
Leć. Dobra, może pozbierajmy sobie jeszcze trochę budulca, tak na wszelki wypadek to drewno.
Oj, o.
Aha, bo zapomniałem, że te itemy się stakują. No tak, no.
Chodź. Edzi.
Czekaj chwilę, wywalam wszystko, co niepotrzebne.
Tylko tu jest dziura, musisz uważać.
Dobra. Lecę, bo chcę. <laughs>
A ja Jezus spadł. Oj, a. Oj.
Już mamy fajerkę.
Oj. Uuu, mam pół serduszka.
<laughs>
Edzzi, twierdza!
Gdzie?
Żartowałem. <laughs> O. Pa, skoczymy, skoczymy.
Tu.
Mam pół serca, mam pół serca.
O ja!
Edzzi, pa, to się robi tak.
Się robi tak. Tu, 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 tu. To się robi tak!
Wow, wow.
Aha. To nie ja.
Co żeś naro... Edzzi! To chyba koniec odcinka, co?
Nie, nie, już się naprawia serwer, spokojnie.
Dobrze. O. Healuj.
RIP serwer, a mi Minecrafta się zripował. Mój Minecraft dostał ripa. No, time it out. Cięcie. Okej, morda, więc już jesteśmy, naprawiliśmy serwer. Po kolejnych 30 minutach naprawiania się nam w końcu udało.
Tak, już jest. Wiesz co, ja bym sobie <laughs> wziął game moda.
Dziś w Porsche, tam gdzie nie ma już ludzi. Ej, bo ja żem zmniejszył okno Minecrafta i się coś zbugowało. Dobra. Mordy, macie teraz pomniejszone okno Minecrafta. No trudno, musi tak być.
Ouch. A u mnie widzę.
Pablo, miałeś go nie zabijać.
No nie chciałam.
Ja już się łączę.
Ja też. No, było bardzo smutno, bo chciałam.
Ja go spróbuję zabić. Dobra, ja zabiła te itemy.
I dobrze. Lepiej. Dobra, idę zabić tego.
Jestem.
Płomyczka.
A, no to fajnie. Lepiej Pablo. Naura, jestem szybszy od was. O nie, fajerki nie mam, fajerki nie mam, fajerki nie mam.
Typy. Ja też nie mam, ja też.
Efekt, efekt, give, a, F.
Umiem właśnie teraz to nasz nie.
Dobra. Jedno serce.
Jest zabity!
Płomyk?
Zabiłem. No, zabiłem.
To ja drugiego.
To co, challenge wykonany?
Czekaj, ja jeszcze muszę. Przecież. Podobno. Kurde, szybko, TP Pablo. Kurde, TP Pablo. Locate Fortress. Szybko, ja to muszę wrócić. Dobra, no do innej jakiejś wróciłem.
Tepaj się. Szybko, szybko. Lecimy. Ja zabiję takiego innego płomyka. Nie no, śmieję się, dobra. O, tu jest płomyk.
O! Dawaj, porobisz go. Jeżeli idzie, to...
Jest! GG!
Edzzi, patrz! Edzzi, popatrz. Oj.
Czekaj.
Daj mi!
Wygraliśmy odcinek chyba, no nie? O, spawner tu jest. To co, jeszcze do endu idziemy?
A ja zdobędę główkę, ej.
Do endu jeszcze, no nie?
Co? Ty nienormalny?
Do endu jeszcze. No, ja mogę iść do endu.
A ja nie.
A ja bym chciał bardzo.
Ja robię clear małpa a
Nie! Się sam kliruj.
clear losowy gracz. Dobra, więc z tego odcinka to by było na tyle.
No właśnie, my wam dziękujemy. Trzymajcie się serdecznie. Do usłyszenia. Do następnych odcinków z Minecrafta.
I do widzenia!
Elo!